Wpłynęły pieniądze, te 1,5 miliona złotych z budżetu państwa, które przekazane zostały nam, samorządom przez rząd i to generalnie umożliwiło nam kontynuowanie inwestycji. Te sprawozdanie było pozytywnie zaopiniowane przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Wszystkie należności są regulowane na bieżąco. Dodatkowo jeszcze, jak wiecie Państwo, te poprawki, które dzisiaj przyjmujemy, że ta kwota, która została nam przekazana z budżetu państwa, umożliwiła nam fakt, iż nie musimy zaciągać kredytu. Ale to nie oznacza, że sytuacja finansowa miasta jest bardzo dobra czy idealna, bo jeżeli chodzi o zadłużenie, ono nam się nie zwiększy, a wręcz zmniejszy się nam znacząco w tym roku, ponieważ będziemy spłacali kredyt, nie zaciągając nowego. To jest bardzo pozytywny wymiar tej sytuacji, ale negatywnym wymiarem jest fakt, że zaczynamy mieć dosyć słaby wskaźnik dochodów bieżących do wydatków bieżących. Czym to jest spowodowane? Spowodowane jest to, Szanowni Państwo, przede wszystkim tym, że nie ma zwiększonej dotacji na oświatę, a koszty wzrosły nam około 7 milionów złotych. W związku z podwyżkami, które zaproponował minister oświaty, nie zwiększając dotacji. Tak? Jeżeli chodzi o dochody, to zmniejszyły one nam się znacząco o dochody własne, szczególnie, bo wielu przedsiębiorców napisało podania o umorzenie. My jeszcze tych umorzeń nie mogliśmy zastosować, ale na pewno je zastosujemy, bo jeżeli ktoś nie pracował 2 miesiące, to trudno, żeby nie mając dochodów płacił nam podatki. Czekamy jeszcze na rozstrzygnięcie i opinię Komisji w Brukseli, tak, Komisji Europejskiej. Myślę, że ona niebawem będzie, w związku z tym niebawem te podatki będziemy umarzali. To jest strata przychodu w kwocie około 200 tysięcy złotych. Mówię około, bo tak szacunkowo na dzisiaj mamy to policzone. Natomiast to nie jedyna strata dochodów. Będziemy mieli też znacznie mniej przychodów z odpisów podatkowych, z CIT-ów i z PIT-ów. Niestety sporo firm miało przestoje, zmniejszyły się zyski, zmniejszyły się te wpływy, o których mówię, i to szacujemy na kwotę około, bo w pierwszym etapie szacowaliśmy na około 380 tysięcy, myślę, że będzie to około 300 tysięcy, czyli jeżeli zmniejszają nam się dochody w wysokości o 200 tysięcy z podatków lokalnych, plus 300 tysięcy z CIT-ów i PIT-ów, no to spadek jest w wysokości 500 tysięcy, a wzrost wydatków jest na poziomie 700 tysięcy, mówię o wydatkach bieżących, nie inwestycyjnych, tak? Czyli robi się nam taka luka w budżecie w wysokości 1 200 000 złotych. Myślę, że w każdym samorządzie tak się dzieje, bo nie tylko w naszym. Rozmawiałem zarówno z naszymi lokalnymi samorządowcami, śledzę również to, co dzieje się w dużych miastach. Tam te straty są jeszcze bardziej może znaczące, jeżeli chodzi o wymiar bezwzględny. Natomiast proporcjonalnie pewnie wszędzie dzieje się to podobnie. Będziemy zastanawiali się, jak z tej sytuacji wybrnąć, jak wyprostować nasz budżet. Natomiast generalnie na dzień dzisiejszy mamy, że tak powiem, lekką pomoc w tym temacie, bo na czas COVID-u mamy zmniejszony wskaźnik dochodowości, tylko czas COVID-u się będzie kończył i co dalej. Myślę, że wspólnie jakoś wypracujemy tu rozwiązania, bo jednym z rozwiązań to jest, jak to w ekonomii bywa, oszczędności, a z drugiej zwiększenie dochodów. Jeżeli chodzi o oszczędności, to cięcia, tak, no bo innego wariantu nie ma, a jeśli chodzi o nasze wpływy, to podwyższenie podatków. Na razie tego nie robimy, nie proponujemy, bo zobaczymy, jakie będą w efekcie końcowym straty i co się będzie działo po jakby zaprzestaniu tej awaryjnej sytuacji. Jeżeli wrócimy do tych samych poziomów dochodowości, to wtedy nie będziemy, że tak powiem, nie musieli robić ani jednego elementu, ani drugiego. Jeśli natomiast ta sytuacja będzie się przeciągała w następnym roku, to w następnym roku będziemy musieli zareagować. Chociaż dobra wiadomość jest taka, Szanowni Państwo, mówię to przy wykonaniu sprawozdania za półrocze, oczywiście, bo to jest sprawozdanie tyle razy omawialiśmy, a to są takie nowe, świeże informacje, które mamy. O ile dobrze pamiętam, 6 miliardów złotych, następne 6 miliardów będzie skierowanych do samorządów na zadania inwestycyjne i my mamy kilka dużych projektów, o które będziemy aplikowali. Będziemy aplikowali o pieniądze na te projekty do pana premiera czy do rządu, bo to będzie specjalna komisja i mam nadzieję, że przynajmniej część tych projektów się zakwalifikuje na dofinansowanie z tego programu. Jeśli są jeszcze jakieś pytania odnośnie wykonania budżetu, bo ten budżet mieliście Państwo przedstawiony, on nam się zamknął dosyć łagodnie i dobrze, tak jak mówiłem, no efektem tej dotacji, którą otrzymaliśmy, tego dofinansowania na zadania inwestycyjne jest fakt, że w tym roku mogliśmy zrezygnować z 2 milionów kredytu, spłacając odsetki i kredyt bezpośrednio z lat następnych, a więc generalnie na dzień dzisiejszy zadłużenie naszego miasta znacząco zmaleje. To tyle. Jeśli są jakieś pytania, służę.